Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jest poniedziałek, szóstego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i jestem na stacji Białuń. Udałem się w dniu dzisiejszym w te ciche i spokojne miejsce na mojego kolejnego vloga. W dzisiejszym filmie opowiem wam historię tego miejsca. Opowiem też co nieco o linii kolejowej numer czterysta jeden, przy której ta stacja się znajduje, oraz nagram kilka składów. Idę teraz pod rozkład jazdy. Widzimy się za chwilę. Stoję właśnie przed rozkładem jazdy. O, tutaj mamy odjazdy Białuń. Na stacji Białuń zatrzymują się tylko i wyłącznie pociągi REGIO. Pierwszy pociąg czwarta pięćdziesiąt jeden do Świnoujścia. Pierwszy pociąg do Szczecina o godzinie piąta trzydzieści dziewięć. Kursują jednakże one tylko od poniedziałku do piątku. Tutaj mamy do stacji Świnoujście Port szósta zero pięć. Co my tu mamy? Świnoujście Port. Godzina szósta pięćdziesiąt jeden od poniedziałku do piątku REGIO do stacji Kamień Pomorski. dziewiąta dwadzieścia sześć REGIO do stacji Poznań Główny. Mamy gdzieś godzinę cztery minuty po dziesiątej, więc najbliższy pociąg to jedenasta siedemnaście REGIO do stacji Poznań Główny. Tutaj mamy następne REGIO, kursujące tylko w soboty i niedzielę.
Tutaj dalej mamy Poznań Główny, Szczecin Główny, Świnoujście. Ostatni pociąg o godzinie dwudziestej pierwszej dziesięć do stacji Świnoujście Port. Zaś ostatni pociąg do Szczecina Głównego mamy o godzinie dwudziestej pierwszej zero trzy. Tutaj mamy kierunki: Goleniów, Kamień Pomorski, Krzyż, Poznań Główny, Stargard, Szczecin Dąbie, Szczecin Główny, Świnoujście, Świnoujście Port. Za chwilę opowiem Wam historię tego miejsca. Widzimy się za chwilę. A teraz trochę informacji. Stacja Białuń została otwarta w dniu piętnastego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Pierwsza nazwa stacji to Golnowshagen. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym nazwa stacji została zmieniona na Białunek. A dzisiejszą nazwę Białuń stacja nosi od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. Stacja ta leży przy linii kolejowej numer czterysta jeden, łączącą stację Szczecin-Dąbie ze stacją Świnoujście Port. Linia jest w całości dwutorowa, zelektryfikowana. Na stacji Białuń, jak widać, znajduje się tylko jeden peron i dwa tory. Jest to peron dwukrawędziowy, jak widać. Tam z boku mamy jakiś tor. Jest nieco zarośnięty, ale nie wygląda na jakiś mocno zardzewiały. Prawdopodobnie od czasu do czasu jest coś tam przetaczane. Jak już pewnie wiecie z moich filmów, oprócz pociągów osobowych, tą linią przejeżdżają również pociągi towarowe. Ma to oczywiście związek z portem morskim w Świnoujściu. Najczęściej są to pociągi spółki P K P Cargo, by-, byki E T dwadzieścia dwa z węglarkami, rzadziej E T czterdzieści jeden i E T czterdzieści dwa. To jeżdżą. Oraz pociągi spółki Orlen Coltrans. No zazwyczaj jeżdżą tutaj traksy z cysternami. Inny ruch towarowy jest tutaj bardzo rzadki.
O, dochodzę już tam do końca peronu. Peron dosyć długi jak na taką stację. Jak już widzieliście na rozkładzie, zatrzymują się tutaj tylko i wyłącznie pociągi REGIO. Jednakże na rozkładzie nie ma ujętego jednego pociągu, który jak w internecie sprawdzałem jeździ. O godzinie dziesiątej dwadzieścia siedem, czyli tak za około piętnaście minut, przyjedzie tutaj pociąg REGIO relacji Szczecin Główny Świnoujście. Oprócz tych dwóch pociągów REGIO nagram tutaj również przeloty składów Intercity Przemyślanin i T L K Wyczółkowski, które przejadą przez tą stację bez zatrzymania. No nic, tak więc czekam. Odjeżdża pociąg REGIO relacji Szczecin Główny Świnoujście. E D siedemdziesiąt osiem zero dwadzieścia jeden. Tak jak widzieliście, pociąg REGIO relacji Szczecin Główny Świnoujście już odjechał. Na tej stacji nie ma zwykle zbyt dużej wymiany pasażerów, ale wysiadło około dziesięciu osób. Sama miejscowość Białuń jest to wieś. Wedle danych z roku dwa tysiące dziewiątego liczyła ona trzysta osiemdziesiąt osiem mieszkańców. Tam w oddali mamy budynek dworcowy. Jak widzieliście na początku filmu, robiłem już z niego przebitki. I go tam wam trochę pokazałem. Generalnie budynek nie jest w ogóle używany. Poza widoczną tutaj białą przybudówką i tą białą częścią, w tej białej przybudówce znajduje się stanowisko dyżurnego ruchu. Na stacji, jak widać, znajdują się semafory świetlne.
No nic, czekam dalej na przelot pociągu Intercity Przemyślanin. Jak sprawdzałem, jedzie on planowo. Póki co od wprowadzania korekty nie opóźnia się jakoś specjalnie. W wakacje no dosyć częste były opóźnienia Przemyślanina po sześćdziesiąt osiemdziesiąt minut. Jednego dnia co byłem na stacji, zresztą już o tym opowiadałem, miało ono opóźnienie sto siedemdziesiąt pięć minut. Może w międzyczasie trafi się nam jakiś skład towarowy, zobaczymy. No nic, tak więc czekam na Przemyślanina. Wjeżdża pociąg Intercity Przemyślanin relacji Przemyśl Główny Świnoujście. E P zero siedem dziesięć pięćdziesiąt osiem. Wjeżdża pociąg REGIO relacji Świnoujście Port Poznań Główny. E D siedemdziesiąt osiem zero jedenaście. Wjeżdża pociąg T L K Wyczółkowski relacji Świnoujście Lublin Główny. E P zero siedem trzysta dziewięćdziesiąt jeden.
Tak więc, jak widzieliście, pociąg T L K Wyczółkowski już tędy przejechał. I tym akcentem kończę mój dzisiejszy film. No cóż, kolejne fajne i ciekawe miejsce odwiedzone. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia. Na razie.